No. <clears throat> Oczywiście. No to tak. Wpadajcie do Agro Albert FS, bo mi prosił oczywiście. Wpadajcie do niego, może też fajne odcinki znajdziecie, proszę bardzo. Masz tu suba ode mnie. Mordeczko, trzymaj się. No. Pozdrawiam. I tak. Cel dzisiejszego odcinka. Co dzisiaj właśnie jest? Nie ma Summer Car innej gry. Dzisiaj oczywiście decyzja podjęta. Zobaczmy. Wszyscy tęsknią za Lego Farmą. No tak. Oczywiście. Wszyscy tutaj tęsknią.
Jak będzie u mnie 20 subów, to wtedy będzie.
Cio tam! No. Niektórzy z godnością. Nikt nie obrażał. Ale niektórzy to już przesadzili. O. Na przykład tutaj o. Lego Farma miała powrócić. Ale jak tak, no to nie powróci. Będziecie mnie obrażać, kury, w komentarzach. Niektórzy. Ten kurde Rafałek. Ten pikolity. No to tak nie może być. Jak chciałem, jak ja niedługo robię. A jak tak będzie, no to Lego Farma nie powróci. Zamiast normalnie o. A niebawem. No. Agro Lego TV. Super, że oglądałeś, u ciebie też oglądałem. Fajne te Ursusy masz. Niektóre. No Mariusz, ja cię rozumiem oczywiście. I tak, Lego Farma powraca. Nie obrażać. Jak tak dalej pójdzie z tym obrażaniem. Jak na przykład o. Jak on Albo on, że suba mi nie zostawi, no to nie chcę tego słyszeć. I nawet od niego nie chcę. Będzie i macie mi tutaj nie odsubskrybowywać. Bo jak Lego Farmy już zabraknie, już nie będę wiecznie robić. Więc lepiej, żeby takich incydentów nie było. Niedługo robię, więc lepiej ma być, nie, tego nie być. No to tak, Lego Farma niedługo powraca. Pozdrawiam.